Jezus, Henryczku, normalnie patrzę na ciebie i... Och, aż mi się chce położyć do tego grobu normalnie. Tak na ciebie patrzę, to wyglądasz, żeś się odjebał w ten kapelusik, Henryk, wyglądasz jak połączenie, kurwa, tego Bruno Marsa i Kodżaka, kurwa, spod Torunia, no. Żeś się wystroił, jak odjebałeś się jak stróż Boże Ciało, a to 1 listopada.
Ale o co ci chodzi, Marzenka? Już jest 1 listopada, wszyscy chodzą elegancko, przy pomnikach, wiesz, i... Zobacz, taka kurteczka elegancka, kapelusik, no to wiesz, prawdziwy cmentarny dżentelmen jestem, nie? No.
Tak, dżentelmen jesteś, dżentelmen, no. Taki polski, jak dżem, dżentelmen, no. Jesteś taki piękny, no. Się wystroił, kurwa. A, weź ten znicz, przesuń trochę tam. Ten nasz, weź ten nasz większy, przesuń tam, żeby od tej kuzynki Joli, żeby go zastawić, żeby nasz był, żeby nasz było widać na początku, weź. Tam, przestaw go.
No ale o co ci chodzi? To dobrze stoją te znicze. A zresztą kupiłaś takie wielkie znicze, że ja nie wiem, te znicze to zasłaniają, nie widać kto tu w ogóle leży. Cały napis dziadkowi zasłaniają.
Niedobrze stoi, niedobrze stoi. Źle, weź przesuń, bo nasz ma być na początku, bo nasz ma być widać. Marzenki i Henryczkowy, nasz ma być, jak z rodziny będą przychodzić, to nasz wielki kuźwa ma być na początku, na, niech widzą, <laughs> że nie żałujemy dla zmarłych, że ma być największy znicz. A. W ogóle, Henryczku, jak patrzę, to zobacz, pa, ta koło pomnika, widzisz tam? Zobacz, pa. Ta, co tam idzie, tam, koło Wiśniewskich, koło tego pomnika, co idzie, zobacz. A jak się odjebała w jakie futro, kuźwa, wygląda jakby z pokazu, kurwa, La Paris przyjechała. A, ja nie wiem, w galerii to są te galerianki, Henryk, a na cmentarzach to są te cmentarniarki. No, cmentarniarki, chodzą i kurwa wystrojone jak pawie. A, dupy wyżej niż srają mają, muszę się pokazać, jakie to są piękne, no. Przyszli babcie dziadka powspominać, kurwa, w futrach. A.
Przestań, Marzena. Na cmentarzu jesteśmy, a ty takie rzeczy. Dość, że jesteś wulgarna, to jeszcze na ludzi palcami pokazujesz i obgadujesz ludzi. Ludzi obgadujesz, a sama kupujesz większe, wielkie znicze, jak wyglądają jak koksownik takie wielkie. Bo czy musisz większe niż Jola zapalić, no. Niż Jola musisz większe zapalić, a sama kula na ludzi gadasz.
Oj, ty już, Henryczku, przestań, że ja jestem wulgarna, tak? Ja jestem wulgarna, jestem po prostu życiowa, a zresztą ci zmarli to już nie słyszą, kuźwa, Henryczku, jak my przeklinamy, a dziadek to sam przeklinał, na pewno się nie pogniewa na swoją wnuczkę piękną, cudowną.
I mi tutaj nie pierdol, że ja jestem wulgarna. No i że pokazuję ci na ludzi. Ja ci po prostu ci mówię, jak jest. I nie to, że ja jestem wścibska, czy obserwuję innych. Po prostu ja z natury jestem ciekawska, Henryczku. Kobieta poszerzona umysłowo tak ma, że po prostu jest ciekawska. To nie chodzi o to, że ja komuś coś zazdroszczę, czy ci mówię. Tylko ci pokazuję, jak to jest, no. Że tak to, wiesz, na 1 listopada muszę się odjebać, no. Muszą przyjść babcie i dziadka powspominać, kurwa, w futrze za 3000. Odjebane, kurwa, na szpilkach, zobacz. Tamta, a, zobacz, pa. Przy tym pomniku, na szpilkach wyjebanych, 15-centymetrowych, w błocie, kurwa, chodzi. No sakiry, kurwa, połamie i na drugi rok będzie miała ona święto, jak pierdolnie łepetyną o pomnik. A, no to mądra jest, Henryczku, no nie, zobacz swoją żonę, Marzenkę, no. Marzenka jest, kurwa, ubrana w kurteczka ładna z siecióweczki, czapka z pepką, kurwa, nie ma. Prostota, najważniejsze, Henryczku, życiu jest prostota. A. O, ciocia Basia idzie, zobacz, łysy. Ciotka Basia idzie, twoja ulubiona, <laughs> ta co cię opierdala zawsze, pa.
A jo, ciotka Basia idzie, ty. To ja może idę, co? Powiesz, że Henryk sikać mu się zachciało i bo wiesz, jak ta ciotka Basia, ona ma coś z garem. Zacznie mnie wyzywać i tak dalej i w ogóle będzie się przypierdalała. To ja idę, powiem, że mi się sikać chce.
Gdzie idziesz? Chodź tutaj, gdzie mi idziesz? Zaraz podejdzie ciotka Basia i będzie mi marudzić. Patrz, już ten twój łysy skurwysyn uciekł, bo już z ciociulką nie chce pogadać. No i zaraz będzie mi marudziła tutaj. A wiesz, jak to jest, ciotka Basia, zaraz całą rodzinę musi opierdolić przy grobie na 1 listopada. Wszystkich obgada. A i ciebie też zaraz poszłeś, kurwa. Stój tutaj, łysa pało i...
A daj spokój, ja nie będę z nią gadał. Ty z nią pogadasz, tu postójcie, wiesz. O, idzie procesja, się przyżegnacie ładnie. Ja idę, idę.